W miniony weekend warszawski Stadion Narodowy zamienił się w największą księgarnię w Polsce. Warszawskie Targi Książek przyciągnęły tysiące czytelników i przede wszystkim mnóstwo gwiazd, bo pisanie stało się bardzo modne. Pisanie sprawia ci frajdę?
Totalną.
Gdzie pisałaś tę książkę? W Toskanii?
<laughs> Nie, pisałam ją w centrum Warszawy.
Książkę pisałam w łóżku.
Bardzo mnie jeszcze ciekawi to, gdzie pan pisał książkę, bo Ewa Minge przed chwilą powiedziała, że w łóżku codziennie między ósmą a dziesiątą.
Niestety nie wszyscy mają ten komfort, żeby pisać książkę w łóżku.
Co zatem warto przeczytać i kogo spotkaliśmy w ten weekend? Aniu, czy Toskania to jest takie miejsce, do którego ty uwielbiasz wracać? Czy to jest miejsce dla ciebie wyjątkowe?
To, to prawda, rzeczywiście jest to miejsce wyjątkowe i e, jest także wyjątkowe dlatego, że co roku walczę ze sobą i myślę sobie, w tym roku nie do Toskanii, w tym roku pojedziemy do Francji albo w tym roku pojedziemy do Portugalii.
Życie po życiu brzmi ciekawie, ale to chyba nie chodzi o telewizję, prawda?
Nie, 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 nie. To jest całkowicie inny, dla mnie najistotniejszy aspekt mojego życia, mianowicie to jest taki trochę reportaż i felietony z mojego życia małżeńskiego. Mam specjalizację mistrzowską, bo staż dwudziestodwuletni.
Panie Macieju, dzisiaj w innej roli, nie pan z telewizji, a pan od książek, autor.
Tak.
Jak występować i zabłysnąć to również przepis na to, jak zrobić karierę w telewizji.
<laughs> Nie, to jest książka dla osób, które muszą występować publicznie w różnych sytuacjach, na przykład dla ludzi biznesu i chcą to robić skutecznie.
Podaję dalej przepis mój, subiektywny przepis Ewy Minge, jak rzeczywiście można w którymś momencie swego życia zwątpić, ale się podnieść.
Znane osoby piszą poradniki, książki kucharskie, biografie, autobiografie. Ty napisałaś coś bardzo wyjątkowego, coś, co jest dla ciebie ważne.
Wiesz co, tak, napisałam tą książkę dla mojego Rysia. Ma sześć lat, jest moim synem i pomyślałam sobie, kiedy mój tata zmarł, że nie będzie go dobrze pamiętał. A ja sama nie do końca miałam świadomość, jak ważną osobą dla wielu dziennikarzy i dla wielu osób był mój ojciec.
Najważniejszym przesłaniem w tej książce jest to, że wszyscy znani, piękni, nawet bogaci mają dokładnie takie same problemy jak każdy z nas.
Piękna dedykacja, bo to jest książka właśnie dla dzieci od rodziców.
Tak, to prawda. To znaczy także dlatego, że rzeczywiście w momencie, kiedy zaczęłam to pisać i, i, i byłam w szale twórczym, e, no to niestety byłam bardziej w Toskanii niż w Warszawie i, i, i bardziej ze sobą i z ewentualnym odbiorcą niż ze swoimi dziećmi. Dlatego pomyślałam sobie, że przynajmniej tyle dla nich zrobię, że, że, że będą miały dedykację, bo, e, bo wszystko, co robimy, tak naprawdę robimy dla nich.
Żona jest moją nieustanną inspiracją. Właściwie dziennie mam trzy cztery tematy na felietony, że tak powiem, o zachowaniu mojej małżonki, o jej humorach, o jej życiu wewnętrznym.
Jak się czujesz dzisiaj tutaj na Stadionie Narodowym? Ty, debiutantka, autorka książki.
Mojego jest zaspokojone, skoro dzieje się to na Stadionie Narodowym. Kabotynizm, hedonizm, rozumiesz?
Zmieściło się.
Ego, tak zmieściło się. Dobrze, że mamy ten otwarty dach, bo tak to <laughs> jest szansa, że jeszcze urosnę i wyfrunę.